Witam serdecznie. Dziś chciałabym Wam pokazać, jak wykonuję taką małą śnieżynkę. Tak jak w poprzednim filmie, może ona być użyta jako zawieszka do okna lub dekoracja świąteczna na choinkę. Tak się prezentuje już po wykrochmaleniu. Moim zdaniem jest bardzo urocza, zgrabna, malutka. Ona jest całkowicie mniejsza w porównaniu do tej, którą pokazywałam w poprzednim filmie. Ja oczywiście wykonuję ją kordonkiem Maximum. On jest przeznaczony do szydełka o rozmiarze półtora milimetra. Więc zaczynamy od, oj, od magicznego kółeczka i na nim wykonujemy, będziemy wykonywać takie pary słupków. Tutaj mamy dwa słupki, trzy oczka łańcuszka, dwa słupki, trzy oczka łańcuszka. I drugi rząd już będzie rzędem ostatnim. Ona się składa z takich właśnie dwóch rzędów. Więc zaczynamy od pierwszych trzech oczek łańcuszka. On zastąpi nam pierwszy słupek. Robimy drugi słupek, robimy trzy oczka łańcuszka i kolejny słupek. Już mamy pierwszą parę, będziemy mieć takich par trzy, więc robimy trzy oczka łańcuszka i znów kolejny słupek. Trzy oczka łańcuszka i kolejny słupek. Śnieżynka jest bardzo prosta w wykonaniu. Mamy ich pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Musimy mieć takich sześć. Więc kontynuujemy. Robimy znów trzy oczka łańcuszka i znów dwa słupki. I teraz sobie je troszeczkę zmniejszymy. Mamy pierwszą parę, drugą i trzecią. I teraz znów robimy trzy oczka, <clears throat> przepraszam, łańcuszka i zamykamy tutaj oczkiem ścisłym. Ściskamy sobie jak najbardziej to tylko jest możliwe. Teraz będziemy przechodzić Tutaj oczkami ścisłymi, żeby znaleźć się tutaj na tych trzech oczkach łańcuszka. I tutaj już będziemy robić ostatnie okrążenie i wyjdzie piękna śnieżynka. Więc wbijam się nad to oczko, na ten słupek, robię oczko ścisłe i tutaj od razu na tych trzech zrobimy sobie półsłupek. Nad tym półsłupkiem robimy cztery oczka łańcuszka. Wbijamy się pod te dwie niteczki. Oj, coś nie wyszło. I zamkniemy to oczkiem ścisłym. Mamy taki oto pikotek. Teraz zrobimy słupek raz nawinięty. Teraz będziemy robić tutaj słupek dwa razy nawinięty, żeby nam się to tutaj wydłużało. Czyli dwa razy nawijamy niteczkę, w tym samym miejscu robimy słupek dwa razy nawinięty. I teraz będziemy robić tutaj, tutaj takie trzy pikotki w tym samym miejscu. Czyli pierwszy pikotek będzie z czterech oczek łańcuszka. Mamy cztery. Wbijamy się pod dwie niteczki, przeciągamy oczkiem ścisłym. Żeby wyszedł kolejny i większy, no to już zamiast czterech będziemy robić sześć. Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte i szóste. Ja wbijam się tutaj pod te dwie niteczki i przeciągam oczkiem ścisłym i znów cztery oczka łańcuszka. Znów pod dwie niteczki i robimy oczko ścisłe. Teraz będziemy robić tak samo jak tutaj, czyli dwa razy nawijamy niteczkę i mamy słupek podwójnie nawinięty. Teraz słupek pojedynczy. Teraz mamy odwrotną kolejność jak było tutaj, więc robimy cztery oczka łańcuszka. Wbijamy się pod dwie niteczki, przeciągamy oczkiem ścisłym i mamy pikotek. I w tym samym tutaj jeszcze miejscu robimy nasz pierwszy półsłupek. I tak będzie się tutaj prezentowała Nasza śnieżyneczka, więc tutaj teraz przechodzimy oczkami ścisłymi nad słupkami, żeby znów się znaleźć tutaj w tym miejscu. I tutaj już robimy półsłupek i znów cztery oczka łańcuszka pod dwie nitki i oczko ścisłe. Znów słupek pojedynczy, słupek podwójny i znów tutaj będzie pikotek z czterech oczek łańcuszka. Wbijamy się pod dwie niteczki, przeciągamy oczkiem ścisłym. Teraz będziemy mieć sześć, pięć i sześć. Znów wbijamy się pod dwie niteczki i oczko ścisłe. I teraz znów cztery, pierwsze, drugie, trzecie i czwarte. Znów pod dwie niteczki i przeciągamy oczkiem ścisłym. Tak to się prezentuje. I teraz znów słupek podwójnie nawinięty. Teraz będzie pojedynczy. Znów cztery oczka łańcuszka na pikotek, pod dwie niteczki i jeszcze półsłupek. Tak to się na ten moment prezentuje. I teraz znów przechodzimy oczkami ścisłymi. Oj, coś mi uciekło. O, i tutaj robimy już półsłupek. Na tym półsłupku cztery oczka łańcuszka, pierwszy, drugi, trzeci i czwarty. I tutaj robimy pod dwie niteczki, zamykamy oczkiem ścisłym i znów słupek pojedynczy, słupek podwójnie nawinięty, I teraz będziemy robić znów cztery oczka łańcuszka, zamknięte oczkiem ścisłym jako pierwszy pikotek. Teraz będzie ich sześć. Tutaj znowu pod te dwie niteczki i oczko ścisłe. I znów cztery pod dwie niteczki, oczko ścisłe i słupek podwójnie nawinięty. Teraz słupek pojedynczy i znów będziemy robić cztery oczka łańcuszka pod dwie niteczki i słupek i oczko ścisłe. I teraz jeszcze półsłupek. I teraz będziemy znów oczkami ścisłymi przechodzić na kolejny motyw. I teraz znów tutaj robimy półsłupek, cztery oczka łańcuszka, zamykamy je oczkiem ścisłym, robimy słupek raz nawinięty i podwójnie nawinięty. I teraz znów pierwszy pikotek z czterech oczek łańcuszka. Zamykamy oczkiem ścisłym i teraz sześciu. I znów tutaj pod dwie nitki i oczko ścisłe. I teraz czterech. Wydaje mi się, że jeśli się zapamięta ten schemat, co idzie po kolei, to jest bardzo prosta, dość szybka. Teraz mamy jedno oczko, jeden pojedynczy słupek i znów cztery oczka łańcuszka i pod dwie niteczki zamykamy, zaciskamy i półsłupek. I znów przechodzimy oczkami ścisłymi. Tutaj już robimy półsłupek i cztery oczka łańcuszka.
Słupek raz nawinięty, słupek podwójnie nawinięty i znów motyw z pikotkami. Więc mamy pierwszy, teraz sześciu i znów czterech. I teraz mamy znów słupek podwójnie nawinięty, pojedynczy i na nim znów pikotek z czterech oczek łańcuszka. Tu go zamykamy pod dwie niteczki i znów tutaj robimy półsłupek. Tutaj znów oczkami ścisłymi, tutaj półsłupek, cztery oczka i znów pojedynczy, podwójny i motyw z pikotkami. Zamykamy oczkiem ścisłym. Teraz z sześciu i znów z czterech. I teraz znów dwa razy nawijamy i raz i cztery oczka łańcuszka na ostatni już w całej śnieżynce pikotek i półsłupek. I teraz jeszcze wbijamy się gdzieś tutaj. Tu już mamy ciężej się wbić, bo tutaj było już przerabiane.
Ale próbujemy zakończyć to właśnie oczkiem ścisłym. I mamy taką oto śnieżynkę gotową. Ja aby tutaj sobie obcinam niteczkę, zaciągam i właśnie tak się ona cała prezentuje. Jeśli się usztywni, ponaciąga, to wygląda właśnie w ten sposób. I zaczynaliśmy od dwóch półsłupków, trzech oczek łańcuszka i dwóch półsłupków. Dalej przechodziliśmy na te trzy oczka łańcuszka, robiliśmy półsłupek. Tutaj właśnie ten mały pikotek z czterech. Tutaj mamy słupek pojedynczy, słupek podwójny. Tutaj był motyw cztery, sześć i cztery pikotki. Znów podwójny, pojedynczy pikotek z czterech i półsłupek. I przechodziliśmy oczkami ścisłymi. Mam nadzieję, że Wam się spodobało i życzę udanej i spokojnej robótki, dekoracji. Kto jak będzie uważał, tak będzie nazywał. Miłego dnia, zostaw łapkę do góry i zaobserwuj mój profil. Pewnie będzie takich filmików więcej. Do zobaczenia!